Po ubiegłotygodniowych Mistrzostwach Polski LZS, a następnie Mistrzostwach Województwa Lubuskiego w lekkiej atletyce, w naszym mieście odbyły się kolejne bardzo licznie obsadzone zawody, lecz już w innej dyscyplinie sportu. W sobotę, 12 czerwca, na trzech boiskach Słubickiego Ośrodka Sportu i Rekreacji toczyły się zacięte pojedynki w ramach festiwalu piłkarskiego z okazji Dnia Dziecka. Tak więc sportowe aktywności na SOSiRze nabierają tempa. Oto wypowiedź dyrektora do spraw sportu i rekreacji Słubickiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, pana Ryszarda Chusteckiego.
Miniony weekend był bardzo bogaty. Dzisiejsza sobota, jak Państwo za moimi plecami widzą, ponad 400 startujących tych dzieci, ponad 40 drużyn, tak, z całego województwa lubuskiego i oczywiście gospodarze z UKS-u Polonia Słubice. Festiwal piłkarski to już tradycja po prostu w naszym kalendarzu imprez ogólnomiejskich w ramach oczywiście Dnia Dziecka. Zawsze podchodzimy do tego typu wydarzeń z wielką radością i satysfakcją, bo wiemy, że młodzi ludzie to jest po prostu przyszłość sportu polskiego, a przede wszystkim przyszłość dla nich samych, tak? Bo poprzez aktywność ruchową mogą się rozwijać, a my się możemy cieszyć, że im właśnie służymy.
O szczegóły na temat trwającego wydarzenia zapytaliśmy właściciela piłkarskiego Lauru, który jest jednocześnie organizatorem całego cyklu piłkarskich rozgrywek dla dzieci, pana Mirosława Wrzesińskiego.
Piąta edycja Festiwalu Piłki Nożnej z okazji Dnia Dziecka stała się faktem. W ramach festiwalu rozgrywane są dzisiaj trzy turnieje w kategoriach Skrzata, Żaka i Orlika. Łącznie mamy 38 zespołów. No jest prawie pół tysiąca uczestników, plus rodzice, zrobiła się dosyć duża impreza, ale tradycji stało się zadość i bardzo mnie to cieszy, że wracamy powoli do normalności. Dzień Dziecka, ten festiwal to jest takie oczko w głowie, do którego przykładamy dużą wagę. No i zainteresowanie drużyn uczestniczących jest duże, bo już praktycznie w marcu nie było miejsc na te turnieje, więc cieszy nas to bardzo.
Turniej w kategorii skrzatów wygrała drużyna Lubuskiej Akademii Piłkarskiej w Słubicach, która w finale pokonała drużynę Dwójki MOS Gubin. Trzecie miejsce zdobyła drużyna GKS Kłodawa. W kategorii Żaków zwyciężyła drużyna UKS Czwórka Kostrzyn nad Odrą, pokonując w finale UKS Polonię Słubice. Trzecie miejsce zdobyła drużyna Orła Międzyrzecz. W kategorii Orlików wygrała UKS Polonia Słubice, która w finale pokonała drużynę Stali Gorzów Wielkopolski, a trzecie miejsce przypadło Pogoni Szczecin. Wszystkim uczestnikom, organizatorom i kibicom tego bardzo emocjonującego sportowo i niełatwego pogodowo turnieju gratulujemy.